Shall we begin?
No już mieliśmy wyjeżdżać, ale spotkałem mojego kuzyna, także przyjechaliśmy z powrotem. Tu jakaś pani pierogi klei ruskie. <laughs> Zobaczcie.
Risho, you've been here before?
Yeah.
Very nice. Oh, look, look, look.
No. Tak, także wypijemy kawę.
No widzisz, spotkałeś.
<laughs>
No i fajnie.
Już robię kawusie.
No.
Proszę.
Ja muszę, ja muszę tutaj, wiesz, troszeczkę.
No. Filmuj wszystko, co chcesz.
Tak.
No.
No, także słuchajcie, nie było mnie tutaj dwadzieścia, dwadzieścia jeden lat.
Jezus, ale fajnie.
No, a tu jest mój Grzesiu, który złapał mnie na stacji benzynowej.
No. <laughs> Tak jest.
Słuchajcie, wielki szok. No, Grzesiu nam dał jakąś tu galaretkę z owocami. No. Robią kawkę. No, a tu jest Grzesia siostra, która mieszka, Ania, we Włoszech. A tu jest Grzesia żona i córka. Bardzo smutna historia.
Hello, dzień dobry.
No słuchajcie, wyjechaliśmy od rodzinki. Spotkałem tam przez przypadek kuzyna. No, nie dokończyłem tam, ale słuchajcie, a stracił tą swoją żonę i stracił tą córkę. Także wielka tragedia w rodzinie. No jedziemy teraz na Kaszuby do Kościerzyny. No, Buenafe jest zauroczona Polską.
Hmm?
No bo rzeczywiście tu jest super. Gmina Wieleń wjeżdżamy. No i oczywiście same lasy, zielono. No i dzisiaj super pogoda. Słuchajcie, ma być około trzydziestu stopni. Także podejrzewam, że na miejscu będziemy około czwartej po, po południu. No, także słuchajcie, będziemy na linii.
Hello. So, when we are there in the family of Risho in Dres Dresdenko, tak.
Yes.
So, we went there to the cousin of Risho. The name is Basha.
Mhm.
And he gave me the galareta with jagody and truskawki.
Galaret.
And when I eat it, it's so good. I eat the one glass in couple minutes, but I'm full already. And I told Risho, don't eat his share <laughs> because I be bring it. And the Basha give me one glass is here. <laughs>
<laughs>
<laughs> I said, uh, I'm be bring this in <laughs> with me. So she give it to me, including the <laughs> glass. So I don't like to open, and it's still cold. So later when I be arrive in Ishparaga house, I be put it in the refrigerator and eat it again. Bardzo dobre. It's like, how I can explain. It's like uh, your grandmother, you know, like the grandmother making some uh, food for her grandchildren. This is the taste of this. It tastes like grandma's love. Tak, Risho?
Tak, tak.
Yeah, so I like it this one, and for sure I never be forget the Drezdenko because it's, you know, because of this gelato. <laughs> So for sure next year we'll be coming there and stay longer, which is me and Richard plan already, because his family of her mother wanted us to stay longer. So next year we'll be staying longer. Hello, dzień dobry. Happy Sunday, everyone.
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, mamy niedzielę. Jedziemy do Wrocławia oddać samochód.
Woods. Woods.
Po drodze musimy się zatrzymać koło Łodzi w Zgierzu u Marcina, u naszego znajomego, z którym żeśmy się poznali na YouTubie, który nas odwiedził oczywiście w, a, w Digos.
Mm-hmm.
No, także jedziemy. Jest godzina dziesiąta trzydzieści, w pół do jedenastej. Później troszeczkę tam posiedzimy, jedziemy do Wrocławia. We Wrocławiu spędzimy noc w jakimś tam hotelu.
Plaza.
Ja, Hotel Plaza, gdzie pracuje mój przyjaciel. No i na następny dzień, czyli w poniedziałek, troszeczkę będziemy wędrować we Wrocławiu. Ja jeszcze mam w planie odwiedzić jednego znajomego, Bogdana. No i później pojedziemy do Zbyszka do domu, zostawimy samochód. No i pojedziemy pociągiem z powrotem do Gdańska. No i z Gdańska do Kościerzyny. No, także jak widzicie, jesteśmy trochę zajęci tymi jazdami. No ale później już będzie spokój, później już mamy spokój.
Tak. So I'm excited to go to Marcin house because Cindy is making some dry fish and rice. <laughs>
No słuchajcie, Buena Fe jak zwykle Marzy o, o tym, żeby zjeść jakieś filipińskie danie. A Marcina żona jest Filipinką, także ona coś tam dla nich przygotowuje.
White. Yeah. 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 And uh yeah, so very good.
Ja.
See you later. Lily, you're so big.
Witamy, witamy, witamy. Jesteśmy u Marcina i mamy tutaj Lili.
Ah, Lily.
Jak się cieszy?
Lili jest bardzo zadowolona, że goście przyjechali.
She's so happy that you arrived.
Także yes, it's good.
She's so big, no? Like Schwager is you know?
Very nice. Very nice. And very happy. Yeah. Słuchajcie, jest tragedia tu jest. Zobaczcie. Oh my God. To jest to, co mnie dobiło dzisiaj. <laughs> No ale Buenafe o tym marzyła przez całą drogę.
Yeah.
Mówi, jak zajadę, to pierwsze co?
Okay man imong balay.
Ugoszczę się
Gamay siya kaayo.
Wala, wala pa, oh, wa pa man human.
Mm. It's nice.
dry fish, czyli Filip-, Filipino,
Anam-anam lang, no?
Oh, yeah.
Filipino ryżem.
Kanang pangkamura gid ba, no?
A tu mamy naszego, mojego imiennika.
Kato gay has kato wala pa ko ato te. Kato twenty twenty-three tawo.
Lesio tutaj jest. Zobaczcie, jaki szczęśliwy.
Ano kanang glass oh.
Halo, halo. Dzień dobry, dzień dobry.
Mm. Dzień dobry.
Ay,
Dzień dobry.
Oh.
Tu mamy niespodziankę, ponieważ Marcin mówi, że upiekł bardzo dobre ciasto.
Jonah. There, Cindy.
No, this, this is, to nie piekła Cindy, to piekł Marcin.
Ah, Marcin bake this. Ah, okay, okay.
Yeah, no Cindy.
Oh, wrong, wrong. Marcin bake it.
No, ale wydało się, że to Cindy, Cindy piekła. Tak. No i mieliśmy teraz mały tutaj wypadek.
Say hi.
Nasz żołnierz spadł z kanapy, ale już się pozbierał, nie?
Dzień dobry.
Także jest w porządku. No, a Cindy piekła ciasto. Ja mam kawę.
Video na mabagibaw sa lasa.
No. No i oczywiście jeszcze nie mogę się przyzwyczaić do wstrząsającego zapachu filipińskiej ryby.
Mura maglami tanaw no.
<laughs> No. Cindy zrobiła super jedzenie.
Very good.
Także siadamy sobie, pojemy. No.
Bulash, oh.
A Buenafe ma tą pachnącą rybę. <laughs> O ja, ja, ja.
Dry fish. Oh, yes.
Bulad.
I oczywiście
Filipino power.
Rice is life.
yeah, rice is life. Yeah.
Thank you.
No przy okazji, że tu jestem, wpadliśmy na cmentarz. Kiedyś jak byłem w Chicago, to poznałem właśnie Krzysztofa w Kapitolu. Oni mieli tam występy. Także mówię, jak już tu jestem, no to wpadnę oddać mu cześć. No, jesteśmy nad grobem. Bardzo ładny.
Pomnik. No, trochę żeśmy posiedzieli, pospominali z Marcinem, ta, z Krzysiem.
Pośpiewali z Krzysiem.
No i będziemy dawać z powrotem do Marcina. Później, jak to się mówi, komu w drogę, temu kopa w tyłek. Jadę dalej do Wrocławia. Żegnamy się. See you in Philippines! Na razie!
See you next year.
See you next year! No słuchajcie, jesteśmy w hotelu. A Plaza, bardzo ładny hotel.
Yeah.
No słuchajcie, tu jakieś imprezy są na dole. To, co nam Jasiu powiedział. No a Jasiu to jest mój kolega z ławki szkolnej. Spisał się na sto procent. To on tutaj jeszcze będzie pracował już niedługo. Bo mówi później, za pół roku, rok, Jasiu wyjeżdża do mnie na Filipiny. <laughs> Także słuchajcie, mamy pokój. Jasiu nam załatwił zniżkę. Dziękujemy bardzo. Ja. I słuchajcie, tu mamy barek. No i Jasiu nas rozpieszcza jak zwykle. Tu mamy od niego winko, ale my jesteśmy tacy trochę bezalkoholowi, ale nie ma problemu. Słuchajcie, winko jest winko. Zobaczymy, co z tym zrobimy. Pokój bardzo ładny. Także rozgościmy się troszeczkę i zejdziemy do Jasia tam na dół. Zobaczymy, co będziemy mogli zjeść. No, przyszliśmy sobie na kolację. Tam niedługo jakieś dyskoteki będą. No, trochę się zimno robi, ale jeszcze jest ok. Tu dużo ludzi. Jakaś tam muzyczka gra. No.
dwudziestej drugiej nie kupisz nawet piwa. Dobra, idę.
Dobra.
Yeah. This is the one thousand five, uh, one thousand six hundred burger, but it's so big. <laughs>
Mhm. Na szczęście Buenafe zamówiła jednego burgera, nie?
Mm.
Bo <coughs> zobaczcie.
So much. Just close.
No,
See how juicy it is?
ja, ja, żeśmy burgera przekroili na pół, bo ona mówi, żeby sobie nie poradziła.
Oh, like this. Oh. Mm-hmm. This, this set is sixty-nine zloty, which is for Miha and Risho.
Mhm.
This is already good for two person. That's why I told Risho easy of ordering, because I know this is big and I don't can eat everything. Plus you have very good fritki. So ten out of ten.
Smacznego. No, mieliśmy iść na spacer, no ale moja kochana Buenafe trzęsie się jak galareta. Mówi, że jest zimno. Także prawdopodobnie będziemy szli z powrotem do hotelu. No, bardzo ładnie tutaj jest. Wrocław to jest moje miasto, gdzie się urodziłem. Także Super. No słuchajcie, tutaj mamy naszego króla baru. Zobaczcie. Jasiu nam, kurde, taką zrobił niespodziankę dzisiaj. Także jesteśmy u niego. No super tutaj jest. Bardzo fajna restauracja i hotel, także polecamy panowie i panie.
Hello, dzień dobry panie i panowie. So today we are in Wrocław in Hotel Plaza, and we have our nice dinner with a giant burger. Rishu wanted to order two. I said one only because I know and I expected it will be giant, which is I'm right. Rishu is not feel good today. It's like she be having cold.
No, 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 not cold, I have headache. Słuchajcie, także no dużo tego kręcenia, nie? Bolesławiec, Gorzów, Drezdenko, Kościerzyna i dzisiaj znowu z powrotem do Wrocławia. Jutro odstawiamy samochód, to już dobrze, w pociąg i do Gdańska, nie? To może trochę będzie spokojnie, bo było trochę tego jeżdżenia Niemcy, a Bieszczady, no także wiecie, jest tego trochę, nie? Ja.
Yeah, so now we'll be sleeping. Happy Sunday, everyone. I wanted to say uh, thank you to Pan Janu. Janu? Jan.
No dziękujemy naszemu koledze Januszowi Jakubowskiemu, on tam za barkiem stoi. Tu już pracuje dwadzieścia cztery lata w tym hotelu. No fajny hotel, jedzenie w porządku, słuchajcie. No dużo ludzi to odwiedza, tam jakieś trzy grupy były z Niemiec, z Danii i tam jeszcze chyba z Norwegii, z Belgii. Także mają trochę ruchu tutaj, no ceny też ostre są, nie? Także Janusz nam zała- Jasiu nam załatwił a zniżkę. Także dziękujemy bardzo. No i co?
So, dobranoc. See you tomorrow.
Dobranoc. Widzimy się jutro.
Papa.
Pozdrawiamy serdecznie. Pa, pa.
So.